W sobotę Stal Wawrów pewnie wygrała turniej drużynowy, a dzień później po puchar indywidualny sięgnął jej zawodnik Michał Głębocki, który w nowym sezonie będzie ścigał się już na zdławionych 500-kach.
Przechodzimy na wyższy level 500R i oby tam szło jeszcze lepiej niż na mini żużlu.
Fazę zasadniczą pucharowego turnieju wygrał z kompletem Bartosz Bartkowiak z Rybnika, ale za ten atak został wykluczony z biegu finałowego. Największym pechowcem był jednak Marcel Zwierzyński z Wawrowa. Z walki o medal odpadł bowiem w wyniku losowania.
Bardzo fajnie było. Oprócz tych zawodów było ok.
W tym roku mini żużlowcy z Wawrowa na krajowym podwórku wygrali wszystko, co było do wygrania.
Sezon jak najbardziej udany, wszystkie złote krążki na naszym koncie, nic tylko się cieszyć.
W sobotniej drużynówce Falubaz nie startował, a w niedzielnym pucharze szóste miejsce zajął jego zawodnik Marcel Czyżniejewski, gromadząc 9 punktów.
Chłopacy kończą już ten wiek 125, przechodzą do wyższej grupy.
W sobotę na wawrowskim torze odbędzie się towarzyski mecz między Stalą a Falubazem, będący zwieńczeniem znakomitego sezonu dla młodej Stali.